Dzisiaj na filmie znowu przedstawimy Wam kolekcję, której nie ma w Polsce. Jest to kolekcja Super Sport S H N L sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli mówiąc po naszemu, kolekcja naklejkowa Panini z Ligi Chorwackiej, gdzie są najwyższa liga, najlepsze drużyny w Chorwacji, takie jak Dinamo Zagrzeb, Hajduk Split, Slaven Belupo czy Rijeka. Album dostałem z wymiany z Last Stickera. Jak możemy zobaczyć, kosztuje on dwa euro, a to był prawdopodobnie promocyjny, więc jest cena przekreślona. Prezentuje się on następująco. Tutaj mamy standardowe sześć naklejek takich startowych, z tyłu są cztery. Spis treści, ważne momenty z ligi, rekordy. Tutaj mamy kapitanów danych drużyn. Tutaj zdolną młodzież. I tutaj mamy już Dinamo Zagrzeb. Tu mogę się domyślić, że tutaj pewnie będzie herb. Tutaj strój. Tutaj już piłkarze. Jak zobaczcie, jest taka fajna kolekcja, tak jak mi się podoba, że zobaczcie, jest piłkarz, krótki opis jego, ile rozegrał meczy, minut w poprzednim sezonie, nic więcej. Nie ma takiego wydziwiania. Tutaj na pewno będzie team, zespół i tak dalej, zdjęcie drużyny, piłkarze z jakich są narodowości, kiedy zdobyli mistrzostwo, łączny jakby taki dochód klubu, ile grali sezonów, ile mieli mistrzów i tak dalej. Poprzedni sezon, podstawowe informacje i nic więcej. I to jest po prostu coś super. I tutaj cały skład. Nie ma, że tak powiem, nawalone tego. Tutaj mamy Goricę. Zobaczcie, tak samo. Takie proste, najważniejsze informacje. I to mi się po prostu podoba. Hajduk. Split. Proste, takie proste rzeczy. To jest po prostu fajne. Istra. Lokomotiv. I tutaj w środku, ja już to sobie tak przyjrzałem, tutaj mamy tak standardowe, kto kojarzy, to w, z dziesięć lat temu w Polsce też to było. Brakuje ci naklejek? Wypisujesz, jakich naklejek ci brakuje, imię, nazwisko, przelew na konto i ci wysyłają. Tutaj mamy taki plakat i mamy takie jakby jednastkę swoją i tu ławkę rezerwowych, tutaj jednastkę i można z tych naklejek powtórkowych sobie stworzyć, widzicie, taki swój line-up, swój skład.
Osijek, Rijeka, Slaven Belupo, Sibenik, Varaždin. Podsumowanie takie. I zobaczcie, ta kolekcja ma tylko trzysta pięćdziesiąt dziewięć naklejek. To jest naprawdę mało. Jest zrobiona ładnie, są podstawowe rzeczy. No naprawdę żałuję, że czegoś takiego nie ma w Polsce, bo takie coś aż chce się zbierać. Zwykła taka podstawowa kolekcja z najważniejszymi informacjami. Dajcie znać, czy też taka kolekcja się Wam podoba. Ja ją myślę, że szybko uzbieram dzięki wymianom na last stickerze, tak jak zdobyłem ten album. I pamiętajcie o lajku, subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.